Co to chodzi? Co to chodzi? Się to śni? Ała! <gasps> Zjem was wszystkich! Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i zobaczcie, kim ja jestem. To się nazywa chyba po polsku skolopendra. Jest tu jakiś drapieżnik niebezpieczny, słuchajcie. Zwierzę podobno jadowite, więc mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się spodoba, bo ja właśnie tym zwierzakiem dzisiaj jestem i będę musiała przeszkodzić wszystkim graczom właśnie w wyjściu z tej mapy. Jeśli film wam się spodoba, to zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastay kropka p l, a ja lecę ich łapać od razu, a jak? Dobra, widzę, że chwilkę to potrwa, zanim oni padną, więc ta Marinette jest już rozwalona i ja widzę, że sobie ją mogę po prostu turlać. Czyli w takim razie to jest taka moja chyba zabaweczka. Zastanawiam się, czy jak kogoś zjem, to słuchajcie, czy ja się dłuższa nie robię. Muszę to sprawdzić, a w tym celu muszę znaleźć jeszcze jakieś dwie osoby. Ogólnie to ja mogę chodzić po ścianach i w ogóle, wiecie, po sufitach i tak dalej. Zaraz to wypróbujemy, tylko znajdźmy może właśnie takie fajne e, miejsce. Tylko że tam na początku nam mówili, jak to zrobić. Wydaje mi się, że E trzeba było wcisnąć, ale zaraz, zaraz, bo ja tutaj mam jeszcze kolejne osoby. O nie, unicorn się nadziała, słuchajcie na mnie, coś mi się wydaje, że ja się robię dłuższa, jak widzicie, już jestem potrójna. Okej, i mogę się y, bawić, y, no ale nie będę się bawić. Idę zjeść ich wszystkich. Od razu coś tam sobie poeksplorujemy tej mapy, bo słuchajcie, ta mapa wydaje się bardzo trudna. Na sam początek chciało tak, że y, no ja jestem tym robakiem, ale mam nadzieję, że następnym razem nie będę ja tym robakiem. Cześć, herbatka, zaraz ciebie zjem. I po prostu y, sobie zagram też normalnie. O, widzę po prawej stronie pokazuje, że to F trzeba było klikać, a nie E. Więc biegnę za nią, biegnę za nią. Cześć! Nie, nie wzięli tej deski, ale ja zjem ciebie. Chła, chła, chła. Dobra, już znowu jestem dłuższa, zobaczcie. Ale ciekawa jestem, czy przez to ja chodzę wolniej. Hmm.
Otwieram drzwi. Oj, patrzcie na to! Patrzcie na to, jak ja chodzę. O, ja cię kręcę. Co ja robię? Dobra, na razie nie chcę. Okej, gdzie oni są? Gdzie oni są? Pójdę do tamtego pomieszczenia. Oni jeszcze nie wiedzą, że ja mogę chodzić po ścianach, słuchajcie. Ej, bo patrzcie na to, patrzcie na to. N, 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 N. O, tutaj, tutaj. A, spadłam. Ale byłam na suficie chwilę. O, tu jest takie coś. No dobra, dobrze wiedzieć. Cześć dziewczyny! Siemanko! Dlaczego na mnie patrzycie tak krzywo? Ja bym chciała wejść na sufit. Halo! Ej, dobra, muszę się nauczyć, słuchajcie, to sterować. Em, tylko że te dziewczyny, gdzie one są? Okej, one są tam. Czyli to oznacza, że muszę tędy przejść. <laughs> O, ja cię kręcę. Y, właśnie do nich. Może to być troszeczkę ciężkie zadanie. Mogę niechcący spaść, jak zrobiłam to teraz, ale chyba tu już jednak jestem. Dobra, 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 okej. Dobra, nie będę już tego kombinować, słuchajcie, żeby was oczy nie bolały, jak ja to tak właśnie mieszam tym ekranem. Ale dobra, jeszcze kilka dziewczyn tutaj żyje. Ale fajnie się chodzi, słuchajcie, naprawdę to jest ekstra. Muszę je złapać do tyłu, do tyłu, okej, tu deskę one muszą mieć, ha, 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 ale nie znalazły jeszcze. Szukam je, szukam je, one muszą być gdzieś niedaleko, bo przecież nie mają odblokowanych tych wszystkich rzeczy. O, cześć! No i cię zjadłam, ha, ha, ha. No dobra, to ile ja zjadłam? Raz, dwa, chyba trzy. Ja jestem czwarta w tej gierce. Więc jeszcze dwie osoby. Cześć, Rysia Pysia. I właśnie cię zjem. I tam poleciała szósta, którą zaraz zjem. Dobra, Rysia Pysia zjedzona. I teraz lecimy po ostatnią dziewczynę. Mamy ponad pięć minut. Ona nie da rady przejść tej mapy sama, więc e, weź się poddaj czy coś. O, cześć. O nie, o nie, słuchajcie, to jest chodzenie po ścianie teraz. Ja muszę stąd wyjść. Ciężko się to mi kieruje. Dobra, jestem. No ale widzicie, co tu się dzieje. Tu jest suficik kolejny. Dobra, tutaj boczkiem. Okej, okej. <clears throat> Boczkiem, boczkiem i tutaj trzeba jakoś wejść sobie. A, dobra, prawie jestem na suficie, słuchajcie. Jestem na suficie, ale się męczę. No nie, nie lubię tego jednak. Dobra, spadam na dół i idę gdzieś tam, bo ona na pewno... O, jakiś safe. Ona na pewno myśli, że ja za nią pobiegłam, a ja za nią nie pobiegłam. W ogóle ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ale nieważne, bo ja je wszystkie zaraz zjem. Ale chyba się cofnę. A dobra, już wiem, gdzie jestem. Okej, pobiegnę tam, bo ona może jest w tym takim głównym pomieszczeniu. Gdzie jesteś, koleżanko? Pokaż się.
Chodź tu, chodź tu. O, tu można jeszcze sobie... Faktycznie, okej. A, czyli jestem tu, gdzie byłam. No dobra. Jedna osoba tylko została, słuchajcie, a w sumie mm, mi cztery minuty też zostały, więc to jest bardzo mało czasu. Gdzie ona jest? Ja chcę wejść tam. Czy mogę? Czy dam radę? Okej. Zanim moje wszystkie odnóża, słuchajcie, się zbiorą, to trochę potrwa. E, gdzie ona jest? Gdzie ja jestem? Wow! Co się ze mną dzieje? Co się ze mną dzieje? Nie wiem, co się ze mną dzieje, słuchajcie. Jakoś bokiem idę, coś dziwnie robię. Oh my god. Y, nie, ja chcę iść normalnie. O, ale tu mnie nie było chyba. Dobra, idziemy do góry. A! Ja, ja nie chcę tak. Ja nie chcę tak. O, ej, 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 czy ona tam gdzieś była? Nie, chyba nie. Dobra, idziemy tu. Dobra, bo my chodzimy ogólnie, słuchajcie, po suficie. Więc dobrze byłoby spaść na dół. No, gdzie jest ta ostatnia osoba? Tylko trzy minuty mi zostały. Ej, ty osobo, gdzie jesteś? Ja chcę cię zjeść. Na pewno jesteś smaczna, jestem taka głodna. Please, please. Daj się zjeść. Daj się zjeść, nie bądź taka. Dobrze by było wejść po tym. Tylko że nie wiem, czy dam radę po tym wejść. O jacie. O jacie. Widzicie, co tu się dzieje? O, o jacie! Ja weszłam? Nie, nie weszłam. Nie, to jest złe miejsce. Nie chcę tu być, słuchajcie. I nie chcę chodzić po tych ścianach, bo to strasznie dziwnie się kieruje. Ej, czy ty jesteś nową osobą? Dobra, nie możemy stracić jej z oczu. Nie możemy jej stracić. Jest, jest, jest. To byłaś ty chyba ta ostatnia. No i super! I ja wygrałam, słuchajcie. Ja, ten taki niebezpieczny zwierz, wygrałam. Nie macie ze mną szans. A teraz, słuchajcie, postaramy się przejść tą mapkę. Okej, mamy kolejną rundkę i ja nie jestem tym robakiem. Czasem może się ciągle wyświetlać ten napis play, więc jakby co, to kliknijcie po prostu w to, nie bójcie się, będziecie dalej w grze. No ale to się czasem mi tutaj wyświetlało właśnie ciągle. Dobra, mamy tutaj jakieś drzwi, które nie wymagają żadnego klucza. I znalazłam <clears throat> jakiś klucz, niebieski klucz. Uuu, wow. Dobra, ten, ten robaczek się już tu, słuchajcie, pojawił. Mm, biegnę na górę, bo może gdzieś tutaj... O, jest, jest, jest! Są drzwi, są drzwi nowe, w sensie kolejne. Ej, dlaczego tam to się coś otworzyło? Aha, okej. Ojejku, jak mnie wystraszyła ta dziewczyna. Dobra, teraz tak. E, młoteczek, przeróżne jakieś tam drzwi. Mm, tutaj trzeba karnister. Okej. Mhm. Okej, deska.
Fajnie, fajnie. E, to ja sobie wyłączyłabym ten bluki najchętniej. Okej, dobra, wyłączony. Ona ma czerwony klucz, to ja nic takiego nie wiem. Em, tu? Tu ja wtedy byłam, okej. To stąd wychodzę. E, a tutaj to jest te główne pomieszczenie. Dobra, tutaj trzeba takie... A, nie, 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 biegnie, biegnie za nami. Ratunku, ratunku. Tylko nie za mną. Bliska, tylko nie za mną. Nie, gdzie mam uciekać, słuchajcie. Ej, bo tu jest jakiś czerwony... Nie, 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 nie. Ona ma tyle rzeczy, ona ma tyle rzeczy. Nie, za mną nie idź nawet. Nie idź za mną. Dlaczego się uparłaś na mnie? Za mną masz nie iść. Daj mi grać. Na górę, na górę deskę. Nie mogę ci teraz napisać. Nie mogę ci teraz napisać, bo ona mnie goni. Ale mam nadzieję, że trafię z powrotem do tych drzwi, co chciałam. Uuu, zielony klucz. A gdzie zielony klucz? <laughs> Gdzie zielony klucz, ludzie? Ja jeszcze nigdy nie widziałam zielonych drzwi. Aha, to takie coś. Dobra, fajnie, fajnie. Biegniemy tutaj, szybko, szybko. To jakaś karta w ogóle. Okej, bez sensu tu. Mogliśmy tam skręcić szybciej, ale dobra, spoko. E, o, dobra, to jakby nam się otworzyło, to byłoby superancko. Tu jest czerwony klucz, może ona go weźmie, ale nie wiem, czy on jeszcze, jeszcze jest do użycia. Dobra, chciałam tu właśnie przyjść i szukamy e, może jakiegoś właśnie zielonego pomieszczenia. Aha, dobra, to już wiem, gdzie jestem. No, ona chodzi po tych ścianach, patrzcie ją, chodzi, chodzi. Mam zielony klucz, nie zawaham się go użyć. A tu paliwko trzeba. Okej, fajowsko. Nie, idź stąd. Idź stąd! Idź stąd! Nie, ratunku. A! Ej, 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 bo tam jest deska, ale ekstra, ale ekstra. Może tu zielony kluczyk by się gdzieś chętnie... Nie! Nie! Ona lezie za mną! Spadam stąd! Spadam stąd! Jak ona dobrze tym chodzi. Ej, poczekajcie, bo ja pozamykam drzwi za sobą, żeby ona mnie nie widziała. O, tu! Ej, poczekajcie, bo tutaj jest tak, spadek. Oh no. Idź stąd. Idź stąd. Dobra, czyli się cofam. Nie, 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 nie. Gdzie są zielone drzwi? Może jeszcze za szybko z tym zie- zielonym kluczem. Czy ktoś wiedział? O, tu odblokowały dziewczyny, jest przejście. Dobra, to idę gdzieś, zmierzam dalej. Sejf pomarańczowy. One troszeczkę znają więcej tej mapy, ponieważ yy, grały w nią, jak ja byłam tym robalem. Nie! Nie! Dlaczego to zrobiłaś? Przez to, że ona tak chodziła idealnie po tych schodach, to ja, słuchajcie, nie widziałam, że ona tu idzie. Ajajaj, skupiłam się bardzo, słuchajcie, na tym zielonym kluczu, ale nie może być tak, że ja po prostu nie przejdę tej mapy, więc słuchajcie, poczekamy na kolejną rundkę. Ej, słuchajcie, w ogóle <laughs> muszę wam to pokazać.
Padłam i słuchajcie, ja nie wiem, mam chyba siedem żyć, bo ja trzeci raz tu padłam, zostałam zjedzona i ja się od razu odradzam, słuchajcie. Każdy, kto padł, to po prostu padł, a ja się ciągle odradzam. I po prostu musiałam czekać, aż ta rundka się skończy. No po prostu nie wierzę, że tak się tutaj porobiło, ale możemy zagrać w kolejną rundkę. Mam nadzieję, że wybiorą nadal tą jedną sztukę. No i że ja nie będę robakiem, bo tym razem chciałabym tutaj naprawdę bardzo dobrze z dziewczynami zagrać. Mam nadzieję, że one się postarają też. E, no i że wyjdziemy w ogóle z tej mapy. Także yy, trzymajcie kciuki, abym ja nie była robakiem. Okej, lecimy z kolejną rundką i, i jabadabatuhu. <laughs> Czy coś. Lecimy z czerwonym kluczem. Gdzie czerwony klucz się używa? Ja biegam za nią, bo jakby co, to ona się pierwsza nadzieje na robala. E, okej, okej, dobra, idziemy tu. Cześć dziewczyny. Ja nie chcę iść pierwsza, bo ja padnę wtedy. Zielony, tu młotek, młotek, o dobra. Młotek w ogóle widzę, że słuchajcie, jest potrzebny w wielu miejscach. Nie w tylko jednym. No, ej, bo otwórzcie. Otwórzcie to! A! Mój! Ej, ja przecież coś miałam brać! Dobra. Ej, dlaczego mi za... A! <laughs> Ona się to zespełniła. Dobra, y, karnister wiem, że jest tym głównym... Y... Wow, ma zielony klucz. Szybko, szybko, ja stoję na czatach. Y, Jest w tym takim e, głównym miejscu, w tym głównym takim wielkim pokoju na górze. Idę tam. Idę tam. Idę tam. Czy ja tam przyjdę? Tędy. Dobra, dobra, dobra. Tylko te pomieszczenie jeszcze musi być otwarte. Z niebieskiego klucza. Hello. A nie, żartowałam tutaj. Hehe. Dobra. Jest prąd. Jest prąd. Prąd jest. Teraz niebieski klucz. Tutaj, tutaj jest niebieski. Zapraszamy. Ej, bo słyszę robala. Dobra. A, i tutaj musimy dać tą po, yy, drabinkę. Znowu młotek, oh my god. Yy, dobra, a tutaj? Tu jest ślepy zaułek. No dobra, dziewczyny, lecimy! Lecimy, bo mamy misję do zrobienia. Ej, poczekajcie, bo tak. Czysto. Dobra, okej. Młoteczek. Dobra. Gdzie, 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 gdzie? Jak wy mnie straszycie, że tu robal jest. In, in. Okej. Nie wiem, co gdzieś może być. Dobra, pójdę tędy. Gdzie? Gdzie? Co to za dźwięki w ogóle jakieś kosmiczne, słuchajcie. O... Aaa! Jejku, nie to! <laughs> Słuchajcie! Aż w ogóle rękę zabrałam od klawiatury.
No i nie wiedziałam, co mam wcisnąć. Jaka panika! Naprawdę grajcie ze słuchawkami na uszach. Jest sztos wtedy! Siema. Tu też młotek. Jakaś karta. Dziew... Nie, nie, nie! Dziewczyny, jak tu iść w ogóle? Gdzie mam iść? Idę na górę albo tutaj. Młoteczek. Hmm. O, ona coś ma fajnego. Co masz? Co to jest za butelka? Tą butelką może możesz walnąć robala, ale nie wiem. O, mamy deskę! Mam... Jejku, jakie dźwięki przerażające, naprawdę. Jak ona tak naprawdę wydaje takie dźwięki, to, to jest... Aha, dobra, to jest taka ucieczka jakby. Idziemy szukać jakieś miejsca nowe, coś w sensie, żeby... Jejku, nie strasz. Żeby coś tutaj zrobić dodatkowego. O, mamy drabinę, wow, jak mega. Aha, okej. Jest niebieski klucz, czyli ktoś tu już był, bo niebieski jest nam niepotrzebny, proszę państwa. Aha, czyli tak. Mamy takie coś. Dobra. Czyli... Ojejku, jejku. O, fioletowy? Gdzie fioletowy? Fioletowy tu, tak, ale jeszcze młotek. <laughs> A masz z butelki. Kto ma młotek? Gdzie wy to wszystko wynajdujecie? Dobra, nie da się tu zeskoczyć, trzeba iść na okrętkę. No dobra, ej, ale... Aha, właśnie, bo nikt nie ma młotka, no dobra. Boję się trochę tu chodzić, słuchajcie. Bo jest naprawdę niebezpiecznie. O, tu już jest otwarte. Wow, do sejfu! Czy jest sejf nadal zamknięty, czy już to też zrobili? Patrzcie, sejf jest zamknięty. Nie! <laughs> Idź stąd! A kysz! A kysz? A kysz? Co tam jest? <laughs> Biały klucz do wyjścia! Ale nie mamy jeszcze młotka! Ej, gdzie my się spełnimy, bo muszę właśnie... Nie! Przestań piszczeć! Przestań piszczeć! Ona przerażająco piszczy. Jejku, słyszę jakieś dziwne rzeczy. Nie, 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 nie. O, dobra, ta z butelką lata. Tu jakiś fioletowy klucz. Ej, dziewczyny! Otwarte wyjście! Chyba. Nie, bo karta jeszcze, żartowałam. Co to za dźwięki? Co wy robicie, ludzie? Dobra, ale poczekajcie, bo ja widziałam jakiś dziwny klucz. Ale nie, to był ten fioletowy, który jest już niepotrzebny. Tylko please mnie teraz nie złapcie. Em, zobaczcie, jak ja idę powoli. Tu, tu zajdę. Jejku! Wystraszyła. O jejku, ty też mnie wystraszyłaś. Tylko mnie straszycie. Nie!
Eee, ne, ne, dobra. O, jest karta! Ludzie, karta! No i tylko słychać tego robala. Dziewczyny, mam kartę! Ej, ale młotek jeszcze jest potrzebny. Patrzcie! Młotek! Gdzie jest młotek? Ludzie, ludzie, o nie, o nie, ona tu stoi, o nie, o nie, nie. Czy ja mam stąd ucieczkę? Oh no! Oh no! Dobra, tędy. Okej. Jeszcze do głównego wyjścia, gdzie my się spełnimy. Okej, tu. I co, już? Patrzcie, bo jest na zielono. Ej, dobra. I c- Otwarte coś! Wyszły z mapy? Ej, to ten młotek był nam niepotrzebny? Sprawdzamy to, słuchajcie. Sprawdzamy, ryzykujemy. Najwyżej padniemy? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Co z butelką? Nie wiem. Ej, żyjecie? Żyjecie? Bo jak nie, to słuchajcie... Ej, dlaczego to się zamknęło? E, bo nie wiem, czy one żyją. No dobra, ryzykujemy, słuchajcie. Jak nie, to się okaże, że tamte drzwi trzeba było otworzyć. I co? Ojejku. Ale dźwięki. Dziwne dźwięki. Ale chata. Ale auto zardzewiałe. To ja? Chcę odpalić auto. Ale nie mogę, ono nie działa. Co to za kwiat? <laughs> O co tu chodzi? Kwiat w kosmosie, czy co? Ale powiem wam, że mega dziwna gierka. Bardzo dziwna. Teraz już sobie wyłączymy dźwięk. No jest, słuchajcie, czarny ekran. Ja ostatecznie nie wiem, czy wsiadam do tego auta, czy nie. <laughs> Masakra. Ale y, no, polecam wam zagrać tą giereczkę. Może znajdźcie ten młotek y, i otwórzcie tamte pozostałe drzwi. Może będzie jakieś inne zakończenie. No a ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Zapraszam też was na vlogmasy. Pa, pa!